Siła, pot, rzeźba, walka, ciężka praca. Serio? To wcale nie musi tak wyglądać. U nas nie musisz niczego udowadniać. Skupiamy się na tym, co naprawdę ważne. Regeneracja to też część treningu. Masaż? Jasne. To nie luksus, to potrzeba. Uczymy ruchu od podstaw. Małe rzeczy robią wielkie różnice. Trening siłowy to nie zawody. To praca ze swoim ciałem, krok po kroku. Nie musisz zawsze dawać z siebie 100%. Wystarczy, że dasz to, co możesz, a my zajmiemy się resztą. Goris Move. Znajdź czas dla siebie i zrób to dobrze.